Witam Was serdecznie. Dzisiaj sobie wymienimy olej w silniku Opla Merivy. Także zabieramy się do małej pracy. Żeby dostać się do filtra oleju, musimy zdjąć tutaj podszybie, wycieraczki. Nie jest to trudna operacja, wszystko schodzi bezproblemowo, przynajmniej w tym egzemplarzu. Kilka śrubek, kilka zawleczek i mamy zdjętą osłonę, którą możemy też sobie wyczyścić z różnych zanieczyszczeń, liści i tak dalej. Można oczywiście też zweryfikować układ wycieraczek, jak on pracuje. Może coś tam przesmarować, także o tym też warto pomyśleć. I sobie wyciągamy bezproblemowo i odkładamy do wyczyszczenia. Tutaj z tyłu niestety i niestety jest filtr oleju przykręcany takim korpusem plastikowym na klucz nasadowy, który zaraz sobie nasadzimy, zobaczymy, czy pasuje. Ja wiem, jaki to rozmiar, ale sami zobaczycie. Olejek to Motul pięć W trzydzieści i filtr firmy Hart. <clears throat> Dobry sprzęcik, powinien śmigać. No i lecimy do naszego filtra. Nasadka na grzechotkę półcalową. Jest to numer trzydzieści dwa, także ona występuje w zestawach najczęściej. No i tak wygląda e, moja odsysarka, a tak wygląda stary filtr z obudową. Także zdecydowałem się na odsysarkę z uwagi na wygodę. Tutaj mamy oprócz filtra trzy o-ringi, które też należy wymienić. One są w zestawie z nowym filtrem. Także bezproblemowo dokręcamy dwadzieścia pięć niutonometrów z taką siłą. Cały zestaw filtracyjny, nowy. No i cóż, olej do utylizacji bądź do smarowania śrubek. Tutaj jeszcze możemy sobie zobaczyć, co tam w starym filtrze słychać i widać, ale szczerze powiedziawszy, ja nic niepokojącego nie zobaczyłem i się z tego ucieszyłem, że silnik jest w dobrej kondycji, choć to nie mój silnik, ale miło taki filtr stary zobaczyć w takiej kondycji, bez zabrudzeń, także nic nie było, żadnych skarbów metalowych opiłków.
No i cóż, musimy skasować inspekcję. Ja to zrobiłem wcześniej, zapomniałem to nagrać. Jest to bardzo prosta czynność, manetką z lewej strony. Tutaj mamy już skasowaną, także olej mamy na sto procent. I taka to jest filozofia cała. Także dajcie lajka lub suba. Pozdrawiam, cześć.